Z tym nożem, to tak powiedziałbym, że włoszczyzna nie tylko na stole, ale i również tak w głowie, czyli taka mafina troszkę.
W temperamencie powiadasz. Nie, nie, nie. Zresztą chyba mafia włoska nie nożami, mój drogi przyjacielu.
Nie jestem aż tak blisko z włoską mafią.
No ja też tylko czytałem, proszę państwa, kłaniam się pięknie. Carissimi fratelli e sorelle, chciałoby się powiedzieć, czyli umiłowani bracia i siostry, bo oto rozpoczynamy cykl śniadań świata.
Dokładnie. I pierwsze śniadanie będzie z kuchni.
Italia, proszę państwa.
Żartujesz?
No wyobraź sobie. I taka oto niespodzianka dla państwa się tutaj ukazuje w sposób niezwykle skromny, rozmalowana po moim bufeciku, ponieważ jest jeden problem zasadniczy z włoskim śniadaniem, oni go nie jedzą.
Mianowicie?
Jedzą raptem rogalika, proszę państwa, bardzo lubią, nazywają go w odróżnieniu od francuskiego croissanta cornetto, chociaż to właściwie to samo, mamy ciasto francuskie, Włosi kochają niewielki dodatek czekolady i proszę państwa, w okamgnieniu możemy sobie takie rogaliki w domu przygotować, mając na uwadze jedną z podstawowych cech włoskiej kuchni o dowolnej porze. Wielka, spektakularna, soczysta, inspirująca świeżość. Tam się nie jada niczego odgrzewanego, niczego z wczoraj. To jest też taka uwaga do makaronu. Makaron tylko na świeżo. I ja przed chwilą, mając na uwadze, że ty przed śniadaniem.
Tak, oczywiście. Zresztą
Spójrz, one są jeszcze gorące, ja je wypiekłem.
pozwól, że dotknę.
Chciałbym, żebyś ocenił ich delikatność zmysłową. Zobacz, czekolady trochę. Co powiesz?
No powiem ci, że naprawdę grazie, signore.
Grazie, ale no to jeszcze tylko wstęp.
Mhm.
Przeżuj i przeżyj ten oto kęs cornetto, a ja państwu chciałem zwrócić uwagę na zjawisko zwane ser mozzarella. Wydawać by się mogło, że to jeden gatunek sera, od gomułeczka biała, dość sprężysta. Nie jest tak. To, co państwo zwykle kojarzą, to jest tego rodzaju mozzarella. Świetna do sałatek, ona się powinna włókniście nam tutaj pięknie rozchodzić. Można ją kroić, jeść z pomidorem albo zapiekać, ona się rozpuści. Tu natomiast widzą państwo drugi motyw. Wydawałoby się kostka wczorajszego masła. Otóż nie. Już się miałem denerwować, że to jest jakiś substytut, erzac.
A to wprost przeciwnie.
A to wprost przeciwnie, ja zasłonię producenta i udowodnię państwu, to jest cucina mozzarella, mozzarella cucina, czyli taka przeznaczona specjalnie, wiesz co, no cucina, czyli do ugotowania jej, nie do jedzenia na świeżo.
Kuchenna. A
Stąd też pozwoliłem sobie tę oto tarę tutaj postawić, albowiem taką mozzarellę zdecydowanie zetrzeć należy.
to ty... Dobrze, to ty sobie zostajesz starą oraz z mozzarellą. Wrócimy jeszcze do ciebie. W ogóle dzisiaj będziemy w Pytaniu na śniadanie również w Rzymie. Także będzie fantastycznie, a pozwól, że ja już oddam głos Beacie, która siedzi.
Cudownie, nie mogę się doczekać.
Nie uwierzysz z kim, Beato, z kim ty siedzisz?
Goście.
Siedzi i czyta. Już za chwilę w pytaniu na śniadanie Małgorzata Foremniak i
Mamma mia!
Si, si.
Izabela Łapińska, czyli piękna projektantka i piękna aktorka.
Ale przedtem
I o ich związku.
I pięknie zrumieniona ciabata jako zapowiedź śniadań świata prosto z Rzymu. Mamy tu dwa gatunki mozzarelli.
A wiesz co, jeszcze polskie żołnierki, one by mogły coś takiego zjeść, miałyby mnóstwo energii, tyle co Włosi.
Ja bym im chętnie przyrządził.
Mówisz?
I podał.
A przeniesiemy się teraz do Rzymu?
I nakarmił. Tak, teraz si, si, si.
A co tam robiłeś?
No, peregrynowałem, oglądałem, smakowałem, poznawałem, jak smakuje Rzym o poranku.
Allo!
Paweł Loroch, czyli z dawna La Roche, między warzywami.
I Aneczka.
Popatrzmy.
Andiamo a Roma. Buon appetito!
Si.
Śniadania świata to wędrówki pytania na śniadanie, w których sprawdzimy, jak rozpoczynają poranek mieszkańcy Ziemi. Zaczynamy od Rzymu. Kto z nas nie lubi kuchni włoskiej? Pachnące sery, świeże warzywa, bogactwo makaronów, no i pizzę, a wszystko w pięknej scenerii Wiecznego Miasta. Wędrówkę po Rzymie rozpoczynamy od Placu Wszystkich Ludzi. To bardzo modne miejsce spotkań Rzymian na poranną kawę. Można spokojnie nazwać je salonem. Jego cechą charakterystyczną jest obelisk Ramzesa II, przetransportowany tutaj ze starożytnego Egiptu już w X roku przed naszą erą. Na Piazza del Popoli postanowiłam zaprosić na poranną kawę pana Jasia Gawrońskiego, gwiazdę włoskiej telewizji, byłego eurodeputowanego i rzecznika pierwszego rządu Silvio Berlusconiego. Może przy śniadaniowym espresso zdradzi nam, jaki jest ten kontrowersyjny włoski polityk. Zaczyna pan dzień od kawy?
Zawsze.
Gdzie?
Czasami od dwóch kaw tak samo.
U siebie w domu czy w kawiarni?
W kawiarni, zawsze w kawiarni, bo w kawiarni jest zawsze lepsza kawa, bo musi być ciepła, musi być pracująca więcej czasu, więc lepiej zawsze w kawiarni. Życie właściwie jest dużo bardziej na zewnątrz niż w domach. W domach się rzadko się idzie do restauracji, do kawiarni, do różnych miejsc. W domach mniej. Po raz pierwszy się spotkałem z Berlusconim na śniadaniu. Zaprosił mnie na śniadanie. Biznesmeni lubią dyskutować o sprawach na śniadaniu. Więc pierwszy raz się spotkałem z nim i zaoferował mi pracę wtedy w telewizji.
Przez rok pracował pan bardzo blisko z Berlusconim jako rzecznik jego rządu. Zna go pan od lat. Jakim on jest człowiekiem? Oprócz tego, że budzi kontrowersje oczywiście.
No właśnie, wiem, że budzi duże kontrowersje, że dużo ludzi go nie lubi i mogę to zrozumieć z różnych powodów, ale na pewno jest stra sympatyczny i stra łatwy z nim pracować, bo jest bardzo otwarty, bardzo przezroczysty, bardzo jawny. Jak byłem rzecznikiem tam w rządzie, to zawsze drzwi otwarte, nigdy nie mówił zostaw mnie samego, nie posłuchaj tego. Więc to są ludzie dosyć rzadcy. Z nim pracować naprawdę było bardzo, bardzo łatwo poza wszystkim.
A co się mówi o tych jego skandalach obyczajowych, o tych takich ścisłych kontaktach z kobietami?
Ścisłe.
Ścisłych.
Raczej ścisłe, tak.
Raczej
To mówi się, że troszeczkę za wielu kobiet i troszeczkę za młode, ale to mówią ludzie, którzy nie są do niego przychylni, a ci, którzy są przychylni,
mówią, że w sam raz.
nie krytykują i chcieliby bardzo być na jego miejscu.
Pana nazwisko jest dobrze znane w Polsce. Polacy kojarzą pana z różnych pana zadań życiowych. A nie ciągnie pana do tego, żeby wrócić do kraju ojców? To znaczy ojca, bo mama Włoszka.
Ciągnie, tak, ciągnie, bo ja mam, no, Włochy mają do tego, że są, banalnie powiedzieć, że są ślicznym krajem i klimat i to wszystko. Ale w Polsce są dużo lepsi ludzie.
Dobrze, to kończymy naszą espresso i oddalam się do swoich zajęć, prawda?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na pewno, dziękuję bardzo, dziękuję.
Najlepsze miejsce do poszukiwań włoskich przysmaków na obfite śniadanie to Campo di Fiori, czyli pole kwiatów. Samą nazwę spokojnie można by było zamienić na pole serów, wędlin, makaronów i świeżych warzyw. Nos naszego śniadaniowego obieży świata kulinarnego Pawła Lorocha znów okazał się nieomylny.
O sole mio! Śpiewam, proszę Państwa, do karczocha, oszołomiony bogactwem ingrediencji, które znajdziemy na Campo di Fiori w Rzymie. Tu każde śniadanie wchodzi w grę. Zwróćcie uwagę, samych sałat, dobrych 300 gatunków. Karczoch delikatesowy odłożę. Mili Państwo, jak ktoś ma ochotę na delikatesy, Rzym ma je wszystkie. Czas na doskonałe śniadanie. Jakbyście chcieli konkretny przepis, to w Najmagazynie na pewno znajdziecie.
A na wędrówkę po Rzymie i jego kuchni zaprasza również program Pierwszy Polskiego Radia. Arrivederci!
Arrivederci i buongiorno.
Arrivederci. Nie mam karczochów, właśnie zdałem sobie sprawę.
I tego mi brakuje w tej kuchni dzisiaj.
Ale to na Campo di Fiori trzeba jechać.
Jadę.
Ale masz włoskie śniadanie, które przyznam szczerze, mogę Państwu zdradzić, troszeczkę przetrzebiliśmy, bo tutaj zniknęło kilka zapiekanek, zniknęły rogaliki, ale to wcale nie byłam ja, to była Marzena Sienkiewicz.
Tak, a ja zagustowałem w obydwu.
Jak to nie jadłaś? A tak.
To też byłam ja, to prawda.
Mhm.
Zapraszamy w każdym razie na włoskie smaki. W najbliższe piątki również po włosku, już nie tylko poranne dania, bo jak Państwo wiedzą, tych porannych dań lista bardzo krótka w Rzymie i okolicach.
Ja mam nadzieję, że za chwilę tymi przysmakami poczęstujesz naszych gości, bo na naszej kanapie zasiadły już Iza Łapińska i Małgorzata Foremniak. Jak się przyjaźnią, jak się ubierają, o tym za chwilę. Wczoraj odwiedziliśmy atelier Izy.